W ekipie Pytania na śniadanie zaszły właśnie pewne zmiany. Jak informują media, posadę w śniadaniówce T V P stracił Robert El Gendy, który od ponad dwa lat prowadził programy bez stałej współprowadzącej. Niedawno Pytanie na śniadanie skończyło okrągłe dwadzieścia lat. Przez dwie dekady przez słynną śniadaniówkę przewinęły się mniej i bardziej znane twarze w roli prowadzących. Od dwa tysiące osiemnastego roku członkiem ekipy programu był też Robert El Gendy, który jeszcze dwa lata temu pojawiał się na ekranie w parze z Tamarą González Pereą. Robert El Gendy znika z Pytania na śniadanie. W dwa tysiące dwudziestego roku słynna terapeutka ustawień systemowych ze sprawy dla reportera zniknęła z T V P, tym samym pozbawiając dziennikarza pary. Od tej pory Robert El Gendy prowadził Pytanie na śniadanie w różnych konfiguracjach, m. Inne z Małgorzatą Opczowską czy Izabellą Krzan. Ostatecznie nie otrzymał nowej stałej partnerki w śniadaniówce i, jak informują wirtualne media, raczej się już tego nie doczeka. Jak donosi wspomniany serwis, El Gendy znika ze śniadaniówki T V P po czterech latach pracy. Jako jeden z potencjalnych powodów podano niechęć widzów do rotacji w programie, co miał potwierdzić rozmówca portalu związany z Telewizją Polską. To pierwsza zmiana personalna w programie od czasu powrotu Joanny Kurskiej na dawne stanowisko. Z badań wynika, że widzowie Pytanie na śniadanie są przyzwyczajeni do stałych par, nie chcą rotacji wśród prowadzących, przekazano. Co dalej z karierą Roberta El Gendy w T V P znak zapytania. Choć Robert znika z Pytania na śniadanie, to ponoć nie żegna się z samym T V P, z którym współpracuje już od dwudziestu dwóch lat. Ma ponoć zamiar skupić się na dziennikarstwie sportowym oraz aktorstwie. Jesienią będzie pracował przy relacjach z mundialu w Katarze.
Chce też dalej rozwijać się aktorsko, od trzech sezonów gra bowiem w nadawanym w T V P jeden serialu kryminalnym Komisarz Alex, informuje wspomniane medium. W ostatnich miesiącach pojawiał się na antenie śniadaniówki coraz rzadziej, jednak brał udział w innych projektach T V P, M. Inny przy teleturnieju Polacy to wiedzą czy paśmie T V P Info wstaje dzień.